Kobieta powinna być niezależna finansowo i nieważne, ile zarabia. Chcę Wam powiedzieć o mojej pierwszej szefowej, a to była twarda sztuka. Powiedziała źle i porwała. Wtedy nie było komputerów jeszcze. Jedyne narzędzie, jakie miałam, to miałam, słuchajcie, kalkulator. Kartkę papieru, długopis, linijkę, bo akurat w tym momencie to był okres takiej transformacji gospodarczej w Polsce. Dzień dobry. Dla tych, którzy jeszcze mnie nie znali i po raz pierwszy są na moim kanale, nazywam się Maria Szymańska i zapraszam Was do mojego świata finansów w biznesie widzianego oczami kobiety. Dzisiejszy odcinek będzie przeznaczony pierwszemu mojemu takiego etapowi, kiedy zaczęłam wchodzić już w finanse, w biznes. Tak bardziej już rozpoczęłam nową pracę, bo tak jak wcześniej Wam już wspominałam w poprzednim odcinku, że moją pierwszą pracą była praca ekspedientki w sklepie, także po 2 latach właśnie rozpoczęłam już gdzie indziej pracę, ale to za chwilę. Kiedy byłam młodą dziewczyną, miałam dwa największe marzenia, żeby studiować ekonomię i być niezależną. Może dlatego, że moja mama też pracowała i była niezależna i widziałam, jak to wyglądało u moich, że tak powiem, sąsiadów czy rodziców moich przyjaciół. Po prostu za wszelką cenę uważałam, że kobieta powinna być niezależna finansowo i nieważne, ile zarabia. I tak sobie to, że tak powiem, do głowy włożyłam, że to było dla mnie naprawdę największy taki cel, który chciałam osiągnąć w swoim życiu. Więc postanowiłam, że tak jak już Wam wcześniej mówiłam, że będę studiować ekonomię. Wtedy wiele osób, łącznie z moim szefem, wspominały tak: Maria, ale po co Ci takie trudne studia? Weź sobie tam takie studia, które szybko, szybko skończysz, będziesz miała dyplom. Ale powiem Wam, że dla mnie to nie było to. Nie zależało mi nigdy tylko na papierku. Mi zawsze zależało na wiedzy, bo uważałam zawsze, że wiedza daje tą niezależność. I dlatego wybrałam studia ekonomiczne i wybrałam kierunek finanse bankowość, bo mnie się ubzdurało, że jednak będę pracowała w banku, chociaż nie pracowałam, więc najważniejsze to było skończyć te studia. I powiem Wam, że to nie była łatwa droga, te studia też nie były łatwe, ale wiem dzisiaj i powiem z całą pewnością, że faktycznie było warto. Do wszystkiego dochodziłam sama, krok po kroku. Musiałam iść do pracy, żeby zarobić na studia, a potem zaraz po ukończeniu studiów, znaczy nawet nie ukończeniu studiów, bo ja już pracowałam będąc na studiach, więc niemal po rozpoczęciu studiów poszłam do pracy. I moja pierwsza praca to było właśnie praca w biurze doradczym, które współpracowało z przedsiębiorcami. I to była moja pierwsza praca. I zobaczcie, nie bank. I tak jak przez moje całe życie też tak mówię, że nie ma przypadku, są tylko znaki, więc to też nie był przypadek, bo akurat w tym momencie to był okres taki takiej transformacji gospodarczej w Polsce, czyli przedsiębiorstwa państwowe oddawały w prywatne ręce swoje przedsiębiorstwa. I takim właśnie też przedsiębiorcą została moja mama. I ona mnie właśnie przekonała, żebym poszła do pracy do takiego biura. Mówi, słuchaj Maria, tam to naprawdę są fajni ludzie, fajne rzeczy, a po drugie przydasz mi się, bo <laughs> będę potrzebowała pewnie takiego doradztwa. Powiem Wam, że nigdy nie pracowałam z moją mamą, ale to już poza tym. No i moje tam niby plany, żeby pracować w banku, się nie ziścił, ale miałam właśnie pracować w takim biurze i pracować z przedsiębiorcami, bo taka była moja droga. Nie musiałam jej wybierać, po prostu ona do mnie przyszła, a ja na nią weszłam. Byłam wtedy, że tak powiem, bardzo młoda i odważna, więc nie miałam z tym problemu, żeby jak wchodzić do takiej pracy, młoda, niedoświadczona. Słuchajcie, nie miałam żadnego strachu, żadnego lęku, no słuchajcie, przecież nie wiem, nie potrafię, albo to się musiała nauczyć. Nie, idę, przychodzę, co mam robić? I to jest właśnie takie te prawo młodości. Ludzi, którzy są odważni, nie mają strachu, nie mają lęku, idą, będzie fajna zabawa. Tak? I taka właśnie wtedy też byłam. Żadnego strachu, po prostu przyjmują mnie bez doświadczenia. Jest okej, będę się uczyć. I szłam do przodu, nie zastanawiałam się, po prostu mówię, tak ma być. Ponieważ jak zaczęłam tą pracę w tym biurze doradczym, to słuchajcie, no to ja miałam tam zaledwie 20 lat, a ci przedsiębiorcy, z którymi pracowałam, to już były osoby dojrzałe. Do dzisiaj pamiętam tą ich iskierkę, takim oku, taką pasję, taką ciekawość. Wiecie co, oni tacy byli szczęśliwi, że mają swój biznes. Oni wiedzieli, co chcą, oni wiedzieli, czego nie chcą. A nas, doradców, potrzebowali tylko, żeby te struktury sobie poukładać, ponieważ kiedyś pracowali się na etacie, nie mieli, i słuchajcie, oni nie byli po jakichś tam MBA-ach, nie byli po jakichś tam kursach. To byli ludzie, którzy chcieli coś zrobić, ale znali się na tych biznesach, bo pracowali tam już po 30 lat, ale dzisiaj troszeczkę od innej strony, czyli już jako właściciel, nie jako pracownik, który musiał zatrudnić, który musiał wypłacić wynagrodzenie, który musiał kupić towar, surowiec, materiał, w zależności od biznesu. Ale też pamiętam tę ich radość, słuchajcie, jak po opłaceniu tych wszystkich wydatków, kosztów, podatków, wynagrodzeń dla pracowników i im zostały pieniądze większe, niż by zarobili na etacie. Po prostu to była uczta, to po prostu była taka radość, że po prostu oni przyjeżdżali z czekoladkami, oni dziękowali. Przecież to nie była nasza zasługa, tylko po prostu to ich praca, ich odwaga. Ci ludzie, ci przedsiębiorcy z tych pieniędzy nie kupowali sobie luksusowych samochodów.
Nie jeździli na luksusowe wycieczki. Oni zaczęli odkładać i inwestować. Zaczęli otwierać kolejne oddziały, zaczęli stawiać nowe magazyny, hale produkcyjne, zaczęli kupować nowocześniejsze maszyny. Dzisiaj jeszcze te firmy istnieją, niektóre, które w tamtych czasach powstawały. Ja tak wtedy chciałam im dorównać. Ja tak wtedy nie chciałam ich zawieść. Robiłam wszystko, uczyłam się po nocach. Ja na każde spotkanie musiałam przyjść przygotowana. I wtedy nie było internetu. Tak, nie było internetu. Ja wiem, że dla niektórych to jest dziwne. Nie było przeglądarek, nie było Google'a, nie było filmików instruktażowych, ale ludzie byli z pasją i z marzeniami i wzięli to po prostu w swoje ręce. No były też osoby, które rezygnowały i nie chciały, ale do tego też faktycznie trzeba było mieć odwagę, nie? No bo tak to pracowałeś 8 godzin, dostawałeś pensję i nic więcej cię nie interesowało. A ci musieli włożyć swoje oszczędności, pracować 24 godziny na dobę, zatrudnić pracowników, być za nich odpowiedzialni. Czy biznes wyjdzie, czy nie wyjdzie, muszą wypłacić wynagrodzenie. To jest taki podziw dla mnie. Ja naprawdę wracam z takim sentymentem do tych czasów. Ci ludzie byli szczęśliwi, pomimo tego, że zmęczeni, nieraz sfrustrowani, nie zgadzali się z przepisami, bo przepisy tutaj, słuchajcie, też powstawały te wszystkie przepisy, wszedł podatek VAT, weszły inne ozusowanie wynagrodzeń, to wszystko wchodziło, oni po prostu przechodzili tą całą transformację jeszcze legislacyjną w naszym kraju razem. Zaczęli za mniej zarabiać, ale oni bardzo dobrze wiedzieli, że będą zarabiać więcej, kiedy będą się rozwijać. Czyli nie usiedli i nie narzekali. O kurczę, teraz są takie podatki, teraz muszę ZUS zapłacić za pracownika, a kiedyś płaciłem mniej i miałem więcej. Nie. Oni wtedy wiedzieli, kurczę, to znaczy, że ja muszę mieć 2 oddziały, to muszę mieć 3 oddziały, to muszę więcej, więcej pracować i zarobię więcej. Dzisiaj to są już duże korporacje. No tak, także wróciłam trochę tak z sentymentem do tego mojego pierwszego okresu. Ale jeszcze jedno mam takie wspomnienie, które chcę Wam powiedzieć o mojej pierwszej szefowej, Asia. To była twarda sztuka. Przychodzi do mnie i mówi, słuchaj Marysiu, weź tutaj masz sprawozdania i przygotuj mi tam jakąś tam analizę, bo mamy spotkanie z klientem. A ja mówię, dobrze Asiu, ale coś konkretnie? Nie, weź tam, wiesz, tak, żebyś miała wszystko podsumowane. W sumie to już wiesz, trochę pracujesz, studiujesz. Ja mówię, no dobrze. A wtedy nie było komputerów jeszcze. Ja wiem, że to jest dziwne, ale nie było jeszcze komputerów. Jedyne narzędzie, jakie miałam, to miałam, słuchajcie, kalkulator. Kartkę papieru, długopis, linijkę, no bo przecież też tam ładnie trzeba było to narysować. Przygotowałam ten raport, byłam dumna z siebie, co zrobiłam, zadowolona. <laughs> I przychodzę i mówię, no to Asiu, no to mam tutaj raport dla ciebie. Tak patrzy, nie? Powiedziała, źle. I porwała. I to był koniec rozmowy. Ona po prostu wyszła. I ja teraz taka stoję, mówię, no i co mam zrobić? Mam poprawić? Nie poprawić. Czy źle, wszystko źle, czy nic? Już jej nie znalazłam. No, no dobrze, poprawię. No i tak poprawiłam. Słuchajcie, jeden, drugi, trzeci. Już później były wskazówki, już mi mówiła, co powinnam poprawić. No, przy piątym było, no super, Marysia, jest okej. Piąty raport. Na początku byłam zła, a po latach, jak już się tak, że tak powiem, nawet zaprzyjaźniłyśmy, to ja zrozumiałam, że ona miała taki sposób szkolenia nowych doradców, czyli uczyć się na błędach i nie czyichś, tylko swoich. Taka jest prawda. I to znajdź sama błąd, go popraw i się na nim naucz. Stara szkoła. Ale wam powiem dzisiaj po latach, że to była najlepsza lekcja mojego życia. Najlepsza. I tak to wyglądało. Tak wyglądała moja szkoła nauki w takim jako doradca. Więc te osoby, które mnie słuchają i myślą, że nie można osiągnąć sukcesu, to niech sobie przypomną to, co powiedziałam. Bo sukces to nie jest przy pierwszym raporcie. Nieraz trzeba pozwolić, żeby ktoś ci porwał pierwszy raport, żebyś zrobił coś bardziej wartościowego. Coś, z czego będziesz dumny i zadowolony. I czego ja się dowiedziałam, to też się dowiedziałam, o co chodzi w tej pracy. To nie chodzi tylko o to, żeby coś tam napisać. Chodzi o to, że to, co napiszesz, to, co powiesz, to ma wartość. To ma wartość dla drugiej osoby. Żebyś, jak chcesz być czyimś doradcą, to nie tak trochę, ale trzeba wejść w jego buty. Trzeba poznać jego rynek, jego konkurencję, czym się zajmuje. To wtedy te liczby, które staram się dla niego przygotować i mu zinterpretować, mają całkiem inną wartość. To, co napiszę, ma inną wartość. I tego się nauczyłam. Ale słuchajcie, nauczyłam się tego 30 lat temu i nie w szkole, tak? Można skończyć MBA, to wszystko. To też oczywiście pokończyłam, no bo przecież jak inaczej, ale tego się nauczysz w pracy. Jak masz fajną osobę, która cię prowadzi i to jest osoba, która chce, żebyś ty się nauczył. To nie jest osoba, która cię ocenia. Ona chce, żebyś ty się nauczył. I to są takie największe wartości, które później się wspomina się tych ludzi, chociaż się tam noce też przepłakało oczywiście, ale dzisiaj wracam do tego z sentymentem. Wiecie, tak z perspektywy czasu, jak patrzę na to, jak się rozwijałam w tym biurze i tak wspominam tą moją szefową, to teraz patrzę na nią jak na mojego największego nauczyciela, na osobę, która przekazała mi największą wiedzę, największe wartości, pokazała mi, nawet mnie zmusiła, no tak chcący, niechcący zmusiła się, że ja mam po prostu się zderzyłam sama z sobą, Jak musiałam być cierpliwa, musiałam być zdeterminowana, żeby jednak znaleźć takie rozwiązanie, które ją zadowoli. I pomimo tego, że wtedy byłam na nią zła, było mi przykro, uważałam, że jest niesprawiedliwa, to teraz wiem, że to po prostu jej największa wartość, ponieważ ona mnie tego wszystkiego nauczyła. Przy niej zaczęłam dojrzewać jako doradca. Przy niej zaczęłam dojrzewać jako kobieta. Kobieta, która czuła, że wchodzi naprawdę w trudną w branżę, w trudną dziedzinę i musi sobie z tym radzić, więc tutaj nie ma czasu na łzy, nie ma czasu na to. Jeżeli jesteśmy pewni, że chcemy to robić, to róbmy. I to cudownie, że my możemy spotkać na swojej drodze takich nauczycieli, którzy potrafią nam to przekazać w ten sposób. Nauka przez doświadczenie jest, słuchajcie, najważniejsza, bo ona zostawia najbardziej trwały taki ślad w naszej pamięci. Bo to przechodziliśmy, bo to przeżyliśmy. Dlatego uważam, że każdy z nas, który ma, wydaje mu się, że ma problemy w pracy albo że zaczyna swoją karierę i wydaje mu się ona bardzo ciężka, to niech sobie to przypomni, że nieraz trzeba dać sobie porwać swój raport, żeby osiągnąć sukces. Także będę się dzieliła, kochani, z Wami takimi moimi też i trochę życiowymi przygodami i doświadczeniami. Proszę, żebyście subskrybowali mój kanał, a w komentarzach pisali, czego chcecie tak naprawdę ode mnie się dowiedzieć. Czy bardziej Was interesują moje doświadczenia związane z zarządzaniem, czy bardziej chcecie, żebym przekładała tą teorię ekonomiczną, finansową na praktykę, jak ja to wykorzystywałam, jak ja do tego podchodziłam, jak wykorzystywałam to w decyzjach swoich biznesowych. Także bardzo Wam dzisiaj dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.